RLCraft, czyli paczka modów, w której wszystko chce nas zabić.
Nice.
Miłego oglądania.
Ej, co to jest za jakaś mumia mnie goni? Ona jest łatwa do zabicia?
Tak, mumia jest łatwa do zabicia.
A nie, to Scarlet Stripper. Co to jest? Nie, broń mnie, broń mnie, broń mnie, broń mnie, broń mnie, Stefan.
Zdechłeś czy nie? Jestem już. O kurna, sensitivity na 20.
To coś. To nie była mumia, Michał. <laughs>
To nie była mumia.
To był jakiś kurna, nie wiem co. Chodź. Nawet kurna ledwo sobie z tym radzą, to... Dobra. A exp mój? Nie. Oni zabiją, to nie dają expa sobie.
Ja mam sprinta mam pod kontrolem?
Co to jest Minecraft?
Sprint left click. Dobra, działa wszystko.
O! Siadre!
Ale masz ładnego skina, o!
Najlepszy creeper!
O nie! Zostaw! Ej, poczekaj, ja mam boty, mam na żółto już, nie bij!
Ty Jak się odwrócił.
O kurna, nóżka mi pękła, poczekaj. Ej nie, bo się zabiję, mają siódmy level. Siódmy level mam, nie bij! Mam czerwone prawie wszystko!
No właśnie, to nie fikaj, kurna.
Zostaw. Chodź, pani wróżu.
Odczep się ode mnie.
Pani wróżu.
Odczep się.
Lecz. Ty, bo ja muszę właśnie... Gdzie to jest tu?
Nie wiem, chcę gradering na ósmy wbić ten pieprzony, bo już mnie irytuje to.
Volume.
Brak tak niemoc.
Dobra. Chodź. Goldman.
No ja tak myślę.
Ale mi gorąco jest. Dobra.
Gorąco?
Generalnie... Gorąco. Generalnie to tak, chodź.
Gorąco. Zaraz.
Nakop kamienia. Albo ja sobie nakopię, bo ja przecież kilofa mam.
Ty nakop, bo ja zbieram gradering na ósmy, kurna. Bo mnie irytuje. Nie mam pochodni w ogóle i to mnie tak irytuje. Nawet drzew nie ma, to zajebiście, muszę stąd iść. Drzew.
Dobra. Dawaj patyk.
Skąd?
Z kątowni, jak nie wiesz skąd.
Nie mam, kurna, rozwalić, ja zbieram, kurna, gradering na ósmy.
Dobra, ja sobie wejdę do wody, żeby się ochłodzić.
Mam gradering na ósmy, zajebiście, gradering ósmy.
Gradering.
Zobaczmy, jak to się robi. Działa mi ta piła, no powinna działać. Pyk, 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 pyk.
Dobra, no. Gdzie to jest? Ty, drewno mi nie wypadło, jak nożykiem ściąłem. Ej, dobra, chodź spać.
A mi... O! Patyk. Czekaj.
Chodź spać, chodź spać.
Ale gównianie po jednym patyku wylatuje. A nie, po dwa.
Chodź spać, chodź spać.
Zaraz, bo patyki robię.
Nie mogę.
Dobra, ja jak zwykle, kurna, już się uszkodziłem.
Zajebiście, mam 11 patyków czy rzek.
Co tam jest? Ej, w ogóle mamy tutaj Optifine'a, czy nie?
Nie.
Nie mamy? Skąd wiesz?
No to kliknij C, to się dowiesz.
A, to nie musi być pod C.
No ale to jest domyślnie pod C ustawione.
To będzie zoom napisane, nie?
No to zobacz, shadery masz. Nie masz shaderów, nie ma fajna. Dobra, Michał, musisz zjeść ty jabłko spróbować.
Jabłco? Nie ma Optifine'a. Gdzie jesteś?
Śpię. Dupcy z mojej chaty, kurna. Michał, musisz zjeść te jabłko, bo mi z zombiaka wyleciało. O te musisz zjeść. O te.
Forbidden Fruit. O nie!
No i te.
Ono jest do tego! A je można jeść? Nie. Ale ono jest do jakiegoś craftingu.
Ta?
Forbidden Fruit, o.
Dobra, ja idę do jaskini jak coś, jakby to pytał.
Prawym patrz, co z tego możesz zrobić. Ej, z tego możesz zrobić Ankharm. Nie wiem, co to jest, ale Hunter to miał.
Co to jest Antil Torch, lepiej mi powiedz.
Nie wiem, ale daj patyka. I chodź. I drewno też daj.
Drewna nie mam.
Dawaj drewno.
Nie mam drewna!
Dawaj drewno.
Idę do jaskini zobaczyć, co tam jest.
I nie pamiętam, czy to w ten sposób.
Nie.
Nie, to trzeba jednak tego.
Co to jest Antil Torch? Bo ja nie wiem.
Stick. Nie to, tylko te. Trzeba.
Ej, co to jest Antil? To bo nie działa Antil Torch.
Jak się nazywają te? Fiber. Z tego możesz zrobić. O, plant string.
Michał, jak kurna Antil Torch?
I z tego plant stringa możesz zrobić tak.
Powiedz mi, jak Antil Torcha zasilić. Nie wiem.
Poczekaj.
Nie gadaj.
Zaraz ci powiem.
Nie no, nie gadaj. O, Jesus, nie gadaj, że tym, czym ja myślę.
Potrzebuję tego patyka takiego specjalnego.
O.
To jest w ogóle bugnet, nie wiem, co to. O, to się robi pole, to jest trzy patyki, jeden plant string.
A tak się... Antil Torcha, okej.
Ty, daj mi. Masz fibery, czy nie?
Nie. I jestem w jaskini.
A. Kurczę. Oj, bije mnie, było za gorąco.
O. Ta, w jaskini powinno być ciepło. Znaczy nie gorąco, a tu jest troszkę gorąco.
Ej, fuck. Gdzie jest ta pani w różu? Bo mnie bije jak słoneczko.
Nie wiem. <laughs> Słoneczko ci bije?
Tak.
Ej, wieśniak, dobra.
To niedobrze, że cię słoneczko bije.
Ej, fuck, bo zaraz a tam jest.
Dobra, już nie jest mi gorąco. A mam już...
Chodź. Ej, no zdezrespiła się, nie gadaj.
Co ja?
Zdespełniła się.
Co ja zrobię?
Fuck. Ty, ja mam... Ej, fuck, zaraz zdechnę, serio.
To jest no. No to co ja zrobię? No to kurna wejdź do wody.
Już byłem w wodzie. Gówno dało.
To nic nie zrobię. Do jaskini zejdź, bo tu jest zimno. No to znaczy dobrze.
Ej, nie, no, nie, nie zdychaj.
Nie zdychaj.
Ej, no bije mnie to gorąco.
No to...
Gdzie jest jakaś kurna wróżba?
Wróżba?
Tak.
A, czur...
Daj chlib. Fuck, głowa mi leci.
To jest.
Głowa mi leci. No kurna.
No i Michał zdechł.
Głupie słońce. Po co ono świeci? Po co komu to słońce?
Michał się... Boję się tej jaskini.
Siódmy level, a mam drugi. No żeż kurna mać. Co się stało?
Człowieku, znalazłem jakiś spawner.
To oświetl, ale uciekaj.
Ale nie spawner zombie, tylko jakieś gówno tam jest. Ej, ty i tak umarłeś, chodź tu.
Aha! Po co?
Weź zobacz co jest.
Mam drugi level.
No i Jezu, ja mam piąty, zobacz co jest.
To poczekaj, ogarnę tylko EQ. Weź się tam...
Nie ogarnię, lepiej do skrzynki już.
Nie, bo ja mam kurna już sposób. Chciałem ogarnąć od razu, ale kurna, ty żeś polas i ja nawet nie zdążyłem tego zrobić.
Fajnie, ale rusz się, bo to trzeba... Nie wiem, ja się tam boję wchodzić, bo tu jakiś krzywy ryj ma duży.
<laughs> Krzywy ryj. To się dogadacie.
Ej, cicho, cicho, cicho. Chyba ty, kurna. No chyba twoja. Ej, się tam boję iść.
Dobra, kobo. Gdzie ja tu mogę się wkopać? Mogę się tu wkopać. Dobra. Potrzebuję trochę. I drewno trochę potrzebuję. Ty węgiel. A nie. O, węgiel. <laughs> Dobra. To niepotrzebne. To se skitram gdzieś tu.
Co to jest? Ej, śmieję się.
Potrzebuję tak.
Ej, dobra, Michał, zamknąłem to coś kurna w tym spawnerze.
<laughs> Zamknąłem to coś. To potrzebuję i z tego możemy zrobić halabardę.
Ej, bije!
Halabarda jest zarąbistą bronią na początek. Potrzebuję jeszcze...
Ej, zabiłem to!
Potrzebuję patyka. Jeszcze.
Ale się drugi zrespił.
I potrzebuję się schłodzić trochę.
Jakimś gównem, ale... Aaaa!
Potrzebuję... Zostawiłeś może gdzieś tutaj swoją prowizoryczną siekwę, czy nie? O, ja mam. A nie, to hoł. Ale jest patyk, dobra. To jest git. Tu jest crafting. Pyk. Siekwa. I teraz potrzebuję tak. Rozbiorę ten domek. Trudno. Potrzebuję drewna. O. Dawaj.
Się inny od razu respił.
Dobra. I to się robiło tak, chyba że robisz shield. Tylko robisz wooden shield. O, wooden tower shield. Patyk. Ej, nie tak. Wooden tower shield. A, wood i patyk, dobra. Patyka nie mam, ale zrobię. Nie zrobię, bo przecież się patyki robi w ten sposób. No nie, no znowu mi bije to słoneczko, no.
Michał, ja to mam inne kurna gówno. Mam inny problem, ale to...
No weź się opanuj, człowieku. Chleb w ogóle mi uciekł. Ej, no gdzie jest wróżka? Dawaj wróżkę. Bo ja zdechnę od tego gorąca. Nie, no ja nie chcę drugi raz zdychać.
Michał, chodź tu.
No szkurna, dużo rzeczy już mam.
Fajnie. No nie...
Zarąbane słońce, no. Dobra, tu jest skrzynka.
Przynieś mi...
Nie ma skrzynki, bo jest zablokowana oczywiście. Nie wiem, co mam zrobić.
O! Mordę, panie.
O fuck, coś się...
Ej, mam zbroję dla wilka. O.
Dobra. Teraz mogę zdychać, chociaż wolałbym nie. Ale jak mam, to sobie wejdę w building przynajmniej.
No i co mam zrobić? Kurna, lecę, bo mi głowa już siada. Nie wiem. O, spada ta temperatura.
Chodź w dół. Ej, musisz mi pomóc.
Poczekaj, bo ja muszę ogarnąć EQ, a nie mogę, bo mnie słońce bije. No, to sobie, żebym sobie pomógł. Dobra. Chodź tu. Tu jest crafting? Nie ma craftingu. Robimy patyki szybko.
Spawner rozwalam.
Dobra. Teraz potrzebuję drewno.
Chodź tu.
Ej. Dobra, starczy.
Czymś, czym mi można rzucać?
Chociaż nie starczy.
Au. Pomóż mi.
To. Już idę. Dobra, i teraz bierzemy kobla, którego nie mam, ale możemy zrobić tak. Robimy cyk, cyk, cyk.
Nice.
Ulepszamy tą tarczę. Dobra. Nie mam mięsa, więc wezmę to.
Purple Rune?
Dobra, ja nic nie biorę do kopalni, biorę tylko halabardę, a mięso, dobra. O, dobra, noc się robi. Slowness daje, dobra, daje mnie.
O człowieku. O, ale mam mity.
Jeden wągiel. Idę to opiekę.
Ale mam mity. O pan.
Idę to opiekę, bo upieczone daje szybkość.
O pan. A to też pewnie jakiegoś levela się używa. Ale mam pistolet, czaisz?
O fuck!
Nie!
Fuck, fuck, fuck.
Nie robi żadnego tego levela.
Ja muszę przecież się uleczyć.
O!
Ja mam kurna lipę. Ej, gdzie są wszystkie wróżki, które my tu mieliśmy? My z dwie wróżki mieliśmy. Głowę mam na jeden.
A ja... No nie wiem. Ja się nie wiem.
To ja bym chciał do ciebie pójść, ale nie mogę.
Dobra, już sobie poradziłem, tylko tam coś jest.
O, jest wróżka, jest wróżka, jest wróżka. Chodź, chodź, chodź. Lecz, lecz, lecz.
Verdent. Nie, to może być za mocno.
Lecz mnie. Lecz, lecz, lecz.
Dobra, idę do ciebie.
Mam pistolet.
Gdzie ty jesteś?
Ale sobie poradziłem już, ale może tu przyjść, pozwiedzamy, bo fajnie, fajnie tu jest.
A, czyli w sumie <laughs> niepotrzebny jestem, no ale pójdę. Na expa, ekspowisko. A masz jakieś żarcie?
Mam.
A jakieś bloki?
Dobrze, tu woda jest.
Dobra, jak dojść do ciebie?
A widzisz tą jaskinię, kurna. Kurna, czekaj. Widzisz tą jaskinię na pustyni, taka dziura? 16 poziomów nabiłem na tym głównie. Nice. Wiem, czekaj. Używać lepszego miecza, no bo tarczy to defense trzeba. Który defense? 12.
Kamienny możesz mieć.
Miecz żelazny.
Jaką jaskinię?
O. Nie widzisz jaskini tej takiej, no kurna, na pustynnym biomie.
No ale na wprost... Gdzie? Od tego wodospadu, gdzie?
Czekaj, idę po ciebie. Czekaj, już po ciebie idę, bo nie wiem, jak ci się powiedzieć.
Jesteś kurna łatwy.
Idę po ciebie.
Chodź.
Ale nabiłem kurna 16 poziomów, mogę używać żelaznego miecza, ten kamienny wydupcam. Fajne to było, ej, mogłem w sumie jeszcze nabijać, nie musiałem tego spawnera rozwalać, ale się bałem trochę. Ech, trudno. Po fakcie, jak zwykle. Nikt nie podniósł są tutaj za...
Dobra. Trochę expa. To ja sobie latam na razie tutaj po pustyni. Sobie zbieram expa.
Widzę pustynię, Michał. Gdzie jesteś?
Coś tu jest? O kurna, smok. Ale może mnie nie widzi.
Oła, gdzie jesteś? Szybko mów.
Na wprost wodospadu jak idziesz.
Chodź pod wodospad.
Alabarda jest fajna na początek, bo ona ma duży zasięg i spoko bije.
Gdzie jesteś?
Na wprost.
Wiesz, co jest dobre? Ja ci zaraz powiem, co jest dobre na początek. No jak na wprost wodospadu?
Tu, no jestem, no.
Gdzie?
Stoję na pustyni, na górę wejdź znowu.
Michał, odwróć się. Albo nie, stój tam. Patrzysz się na tego szkieleta? Nie idź do niego, czekaj. Ej, to pan nie idź do tego szkieleta.
No, no.
Patrz się na tego szkieleta, pa.
A masz amunicję pewnie jakąś do tego.
Bardziej mnie zastanawia, co to jest, Michał. Michał, wiesz co to jest?
No.
Poczekaj, bo tutaj.
A mogę z tych domobów strzelać? Mogę, podpalam je wtedy. Dobra, szkoda amunicji.
Do mnie nie strzel.
Mnie zastanawia, co to jest, Michaś, masz jedno.
Czekaj.
Masz jedno, Michaś. Co to jest?
Ty, to może być do jakiegoś craftingu. Demonic Blast Charge. Ej, to brzmi groźnie.
Ej, to jest chyba pod tym. Ej, to jest ta... Ja chodź. Chodź tu, zawróć się.
No, a ty nie masz w ogóle broni, czy masz jakąś?
Chodź, ja mam żelazny miecz. Idziemy tutaj.
O kurna! Ej! O, idź precz! Demonie! Nieczysty! Fuck, nic nie widzę! No to ty jesteś. Dziabnął mnie rąbany.
Pomogę ci, chodź.
Ej, ale ja bym się poszedł wyleczyć, wiesz?
Chodź, nie pierdziel, idziemy.
Idę do wróżki. Mięso tych łaków, robaków daje speed, daje jak się upiecze jak coś.
Ja idę parę rzeczy odłożyć do skrzyni, bo nie potrzebuję rzeczy niektórych, a dużo nazbierałem.
Ja idę zobaczyć, gdzie jest wróżka i nie widzę.
Trafiłem na zajebistą kurna ekspiarkę, ci powiem szczerze.
Było nie niszczyć.
Ale rozwaliłem. Nie, niechcący, można tak powiedzieć. Się przestraszyłem.
Ty, gdzie jest pani wróżu? Nie ma wróżki?
No może uciekła, bo się przestraszyła cię.
Wróżka się respi tam, gdzie są kwiatki. A tu jest dużo kwiatków. Fuck, ale mi gorąco.
Co to jest Recall Point? Teleport to your spawn point. A.
To tepa cię.
Co?
To teleport jest.
Purple Run. Purple Run. To odłóż, to też.
Chcesz sobie zrobić tarczę?
Ja mam, ale nie mam levela do niej jeszcze.
Ale nie żelazną, tylko kamienną.
I co, to broni?
No, kamienna tarcza. Ja mam kamienną.
A jak to się robi?
To jest wróżka. Robisz... Zaraz ci zrobię. Nie bij jej.
Nie, ja nie biję jej.
Lecz mnie.
Net. Nogi cały czas mam.
No jeszcze jedną nogę, no jedną nogę, no. Pani kochana, no.
<coughs> O, ja też bym potrzebował nogi. Gdzie ona jest ta szmata męska?
Tam na górze. Fuck, ale mi gorąco, gorący chłopak jestem.
Wylecz.
Cyk, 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 cyk. A, nie starczy mi.
Nie wiem, ja te nasze domki będę rozgrabiał z drewna, bo w sumie to nie.
Mam jeszcze... Dobra, chodź, idziemy do tamtego tego. Albo dobra, chodź do jaskini, ała.
No idę, tarczę ci zrobię.
Rób. Ała.
Chyba że nie chcesz tarczy. Pyk. Nikogo.
Ała, co mi bije?
Dobra.
A byłem jakiś efekt na sobie.
I bandaż w ogóle dostałem z zombiaka, nice.
Para.
To akurat dobrze.
Dobra, Michał, musimy iść do jaskini. To są fajna rzecz.
Dobra. Masz tarczę.
Okej, weź ten. O. Co to jest kamień?
Dobra. Załóż sobie i jedzenie. Masz jedzenie?
Mam, chodź.
To daj. Tylko ja to pójdę odłożę. Nie ma skrzynki? Jest. Tak, zarąbana wszystkim po kolei. Dobra, to wezmę, odstawię gdzieś. To położę na... Chociaż nie.
Okej.
To postawię.
Okay. Ja jestem gotowy, żeby iść do tej jaskini. A fajna była.
Dobra, idę. Masz jedzenie na pewno?
Mam.
To chodź. Gdzie jesteś?
Podejdź do pustyni, tam gdzie byłem, tylko do przodu idź.
Aha, brakuje mi, dobra.
Chodź.
Cyk, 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 cyk.
Chodź, Michaś.
No idę, idę.
Ku przygodzie.
Tam gdzie lataliśmy.
No, tam gdzie stałem i patyki farmiłem. Przy tej wróży żółtej.
A. To już idę.
Co?
To już idę jak tam.
<coughs> Chodź. Tylko rusz ci pioszkę, błagam cię.
No jestem już. Przy tej różowej wróżce.
Żółtej powiedziałem, nie różowej.
A, jestem, jestem.
Chodź, masz jedzenie. Chodź do jaskini.
Aha, tu masz jaskinię. A masz oświetlenie, czy nie?
No. Nie wiesz co nieco.
A masz Fullbrighta, czy nie?
Ła, coś mi uderzyło. Czemu się...
Ciepło cię bije.
A, ale tutaj zaraz się ten.
Masz kilof w ogóle?
Ma.
Ja nie mam. Nie wziąłem. Gdzie idziemy?
Dobra, wbijemy level, wbijemy.
Ej, ciemno tu jest strasznie.
Oj. Jakieś te! Potwory tu są!
Michał, masz kamienia?
Kamień jest wszędzie naokoło ciebie, przecież wziąłeś to.
Nie mam tego, to jest jakiś spawner.
No jak tu mam spawner?
Michał, to muszę się... Podsuń się!
Oh fuck.
No idioto, wlazłeś mi w tego, nie mogę. Mogę kopać. Co tu jest?
Że zarąbałem wszystko.
No i zabrał. Złodziej.
Gold Wolf. Ej, Gap! Mam tego, nocza.
Fajnie, daj mi kamienia trochę.
Nie mam. Wykop se.
Nakop mi kur...
Nie mam kilofa.
Nie mam kilofa.
No, mówiłeś, że masz.
Patyki mogę mieć, ale nie mam kilofa.
Żelazo to jest. To trzeba nazbierać kamyczków.
Dobre.
Masz kamyczki na ziemi?
Dobre. Nie.
O kurna czupakabra!
O kurna mać, wypierdzielaj mi z nią.
Dobra, spadła.
Dobra, chodź na razie tam do mnie, za mną. Chodź za mną, ja mam lepszego tutaj, kurna, tego.
Ej, ja mam 8. poziom, poczekaj. Co iść?
Nie.
Pójdę sobie w atak. W defensa pójdę.
Ja poszedłem na lewo jak coś.
A nie, nie mogę jeszcze, to jeszcze jeden. Idę na lewo.
Tutaj mam. Bo ja tu miałem spawner zajebisty. Oj, tutaj by kamyczki. Jezu, 4 kamyczki tylko ja. O, to wezmę, bo tego nie wziąłem. No.
I to dalej i się idzie? O, poczekaj, woda.
Dalej nie szedłem, ale mam ok. Miałem kilofa.
Postoję chwilę, bo jak się stoi, to ten efekt brudnej wody ci nie zlatuje tak szybko.
Nie mam żadnego kilofa z tych żadnych kamyczków, ja mam tylko kurna 3-3. Nie, czekaj, tu gdzieś kurna leżał kilof.
Przecież masz trzy kamienie. Wormhole Potion, nie wiem, co to są za potki. To jest Iron Pet Armor, ej, to dobre jest. Dobra, ile mamy w ogóle?
Czekaj, idę po kilof, nie idź nigdzie.
28, kurna, momentów obrotowych nagrania.
Jak coś, to idę po kilof, nie idź nigdzie.
Dobra, to się tepnij do mnie po prostu. Będzie szybciej, ja sobie tu po expie może.
<laughs> Okej. Nie mogę wyjść nigdzie.
Ja tu nic nie widzę, o kurczę. Coś jest? Co to? To ja tu na shifcie muszę iść, bo ja tu nic nie widzę totalnie.
O matko. Co to jest? O fuck! O fuck!
Co?
Fuck! Poczekaj! Nie bij! Nie! Nie bij, nie bij, nie, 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 nie.
Co cię znowu bije tam?
Jakiś syf, nie, ja tam nie. Co ja tu potrzebuję? Don't use requirements to use this Magic 6, dobra, to idę w Magic, żeby się leczyć później. O fuck, ale mi dał na dziąsło, ile ja mam? <laughs> Prawa noga mam na pół serca, ale mi, kurna, ale mnie ciepnął.
Serio mi brakuje tak dużo, kurna, rzeczy. To jeszcze... O, nice.
Dobra, level potrzebuję. Co to jest za mob?
O panie.
Verdant Chupacabra. O nie, to ja nie chcę z nim mieć nic wspólnego. Ja bym sobie zabił coś. Nie ma. Żeby mieć expa. W ogóle ja nic nie widzę w tych jaskiniach.
Ja nie mam kilofa żadnego. Kamienny mi się przydał. A? To właśnie tam.
<gasps> To dungeon jest!
No debilu tępy, nie tepaj się, kurwa, w takich sytuacjach.
No ty dał nie! Ej, poczekaj! Szybko, szybko, bo mnie bije! Dobra! Raz kozie w dupę!